Taka zabawka Vision, a pewnie to samo co Harley Benton i inne na tych samych gratach. Troszkę niedoróbek jest. Wymaga małych poprawek. Nie wiem, jak to będzie dalej. Troszkę musiałem gryf, że tak powiem, poluzować, naprostować, bo struny nie leżały idealnie na przetwornikach, ale mimo wszystko uciekło, że tak powiem. Tu jest mniej niż tu trochę. Nie wiem, czy ma to znaczenie. Podkręciłem trochę tutaj śrubą imbusową, żeby akcja strun lekko zeszła w dół. Tu sobie wyrównałem to wszystko na równi. I tak samo mniej więcej tutaj. Przetworniki trzeba będzie wyregulować, żeby złapać jakieś dobre brzmienie. Co jeszcze? Musiałem zdjąć sobie tutaj struny, poluzować, bo było krzywo. Po prostu tak było. A to niedobrze, bo musi być równo. I wtedy te struny były wyżej, te struny były niżej. Pewnie można by było tu wyregulować góra-dół, ale dążmy do tego, żeby było równiutko, jak się da oczywiście. I tu lekko podszlifowałem i założyłem z powrotem. Klucze jakoś działają. Struny, nie wiem. Podłączałem do fuza, do delaya, działa dosyć dobrze. Przełącznik też się dosyć dobrze sprawuje, działa. Volume działa tak samo. Tu z tyłu, jak się rozbierze, to są trzy sprężyny do takiej kotwy. Jeden wkręt był przykręcony normalnie, a drugi był w połowie. Oczywiście niedoróbka, trzeba było dokręcić, żeby dwa wkręty równo były w korpusie. No, co tu się spodziewać za 550 zł? Szału tu nie będzie. A do zabawy, do wypróbowywania, do zabawiania się, do jakiejś tam wstępnej nauki gry można sobie mieć. No tu jeszcze takie pierdoły jak korbka, wajcha, może nie korbka, tylko wajcha, jakieś tam struny niby zapasowe. O, chińszczyzna pewnie zwykła. Te piórka to są w ogóle super. <laughs> Kabel oczywiście sobie kupiłem gdzie indziej. Musiałem to oczywiście poprawiać i robić po swojemu, bo był tak skopany, tak poprzypalany, że mało zwarcia nie było na nim. Także Nie wiem, będziemy stroić ją jeszcze. Przyjdzie sobie stroik. Nastroimy stroikiem, bo aż takiego słuchu nie mam, żeby stroić na ucho. Choć troszkę tam mniej więcej sobie nastroiłem, ale to nie jest to samo. Ktoś, kto ma wiedzę, ktoś, kto ma słuch, to będzie wiedział lepiej, jak to nastroić na słuch. Oczywiście, tak jak mówię, no podregulować trzeba będzie jeszcze ten, że tak powiem, akcję, wystroić przetworniki w miarę równo leżą. Tylko mówię, tak jak widać, struna ta, a ta, no to są troszeczkę inne odległości. Można lekko tym gryfem wajchnąć, rozkręcając, ale znowu delikatnie ucieknie nam struna, powiedzmy, tak z przetwornika. A to jest chyba niedobrze. Pewnie można tutaj by było podregulować dwoma śrubkami, lekko przekrzywić na mostku, no ale chyba nie o to chodzi, nie? Po prostu gdzieś coś jest niedorobione i trzeba znaleźć mankament, zobaczyć, jak to w ogóle da się poprawić i co z tego będzie.